Dzień dobry wszystkim słuchaczom, starym i nowym. Dzisiejszy odcinek, czyli Harmonia w życiu, będzie rozwinięciem odcinka 8 Harmonia w życiu, czyli jak sobie w życiu radzić ze stresem, ponieważ w międzyczasie wyszły takie różne moje przemyślenia, okoliczności, zdarzenia, które uzmysłowiły mi, <clears throat> że temat nie został zgłębiony dokładnie, a nawet tak po wierzchu, w całości. Powiem to, co poprzednio, czyli w tym 8 odcinku mówiłem, to w zasadzie był teatr jednego aktora. Tak? Przykłady, które podawałem, no tam może poza wyjątkiem tych, gdzie za kierownicą, tam siedząc w samochodzie, tak? Już mamy całą scenografię dookoła i różne inne postaci, chociaż one tak, powiem, bezpośrednio na nas mocno nie wpływają. I opisywałem, jak sobie radzić w jakichś takich sytuacjach stresujących, ale w zasadzie te porady były takie tyczące się tylko naszych własnych emocji, naszych własnych przemyśleń i powiedzmy takiego ogólnego, a niezbyt osobistego, personalnego wpływu przez inne osoby, które na scenie tego naszego życia się znajdują, które są obecne cały czas. Czyli <laughs> osoby najbliższe. Bliższe lub dalsze. No ale tutaj akurat to osoby, z którymi mamy najwięcej do czynienia, to są osoby najbliższe, tak? No. I okazało się, że pewne elementy, jeżeli nie będą przez nas, że tak powiem, kontrolowane i analizowane na bieżąco, to ta wiedza z tego poprzedniego 8 odcinka, no bo to jest odcinek 8.1, to jest takie rozwinięcie, no to za bardzo się nam nie przyda. Może częściowo tak, ale tak de facto będą pewne mankamenty w tym naszym scenariuszu życia.
I cała sytuacja może się rozwinąć w tak niekontrolowany i nieprzewidywalny sposób, że my stwierdzimy, że no wiesz, Jacek, to wszystko fajnie, ale te twoje porady to wiesz co, do bani. Bo wszystko było fajnie, dopóki nie znalazłem się vis-a-vis jakiejś osoby, tak, z rodziny i w konfrontacji z nią i z jej sposobem myślenia okazało się, że ten piękny dom spokoju, tak, wewnętrznego się rozsypał jak domek z kart. I tutaj uważam, <clears throat> należałoby wprowadzić pewne korekty do tego wszystkiego, co było powiedziane. Otóż okazuje się, że to, co powiedziałem poprzednio, a bodajże w 10. odcinku, że to, w jaki sposób my się postrzegamy, powiedzmy, że ćwiczymy wewnętrzny spokój, tak, tą potęgę, moc wewnętrzną, to wcale nie znaczy, że nas tak najbliżsi będą odbierać. Już ktoś bardzo dawno temu zresztą taką rzecz odkrył i takie powiedzenie jest przysłowie, a nikt nie jest prorokiem we własnym kraju. Tak? To znaczy osoby, które nas znają bardzo blisko, z którymi przebywamy na co dzień, mają o nas wyrobione jakieś swoje zdanie. I jeżeli my ten nasz wizerunek będziemy zmieniać, tak? A zmieniamy to wewnętrznie, więc tego nie widać. To nie jest ufarbowanie włosów czy włożenie jakiejś, nie wiem, tam pstrokatej koszuli albo dziwacznych butów. No to tego za bardzo na zewnątrz tak nie widać i te osoby będą wobec nas się zachowywały tak, jak się zachowywały. Tak? Jeżeli byliśmy nerwowi, jeżeli łatwo nas było sprowokować do kłótni, to one nadal tak nas będą odbierały, nadal tak nas będą traktowały. A czy to jest źle? No nie, no one korzystają po prostu z wybudowanego wzorca naszej osoby, który mają u siebie w psychice, we własnym umyśle. Czyli z ich strony to nie jest jakieś działanie złośliwe, tak? No my tu chcemy być fajni, dobrzy, a on mnie, tak jak mówiłem, z tymi krabami bierze za nogi, do koszyka ściąga i wciąga mnie w jakąś awanturkę mniejszą lub większą. To nie tak. No, one po prostu mają Nasz wzorzec ustalony, nas jako takich, i ponieważ ten wzorzec powstawał latami, no ja zakładam, że się znamy wiele, wiele lat, kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt, no więc ten wzorzec jest bardzo mocno wybudowany w ich psychice. U nas to siedzi w podświadomości, tak jak się zmieniliśmy, to ja mówię, jak chcesz sprawdzić, czy coś umiesz dobrze, to spróbuj to wykonać w stresie. Tak? Zachowanie lub jakieś wiedzę, umiejętności, trochę się zestresuj, spróbuj to samo zrobić. Zaraz zobaczysz, jak mocno umiesz, jak mocno to w tobie jest wbudowane. No okazuje się, że czasami, że to jest taki, no, ja wiem, domek z papieru? Chyba najwłaściwsze było. Co nie znaczy, że to nie ma sensu, że budowanie takiego spokoju wewnętrznego, że to jest pozbawione sensu. No jakie my mamy szanse, jak to jest w naszej podświadomości gdzieś tam siedzi, budowane przez x lat i co możemy zrobić? No możemy. Co możemy zrobić? Nie przestawać być, odgrywać rolę spokojnej, pewnej siebie osoby. Po prostu musimy na samym początku założyć, ja takie sobie tak przemyślałem całość i a propos statystowania w filmach, tak sobie właśnie pomyślałem, że w zasadzie to od razu powinienem był to rozwinąć, bo to, co była ta pierwsza część, to był teatr jednego aktora. Tak? Z naszym własnym scenariuszem, z naszym własnym scenopisem. W zasadzie my jesteśmy również reżyserem tej sztuki i to od nas zależy, jak się akcja będzie działa. Ale okazuje się, że praktycznie w życiu to ta akcja może pójść całkowicie inaczej. Bo jest wielu aktorów, pojawia się na scenie, wiele scenariuszy, bo każdy z aktorów ma własny i jednocześnie każdy z aktorów uważa, że jest fantastycznym reżyserem. I on tą sztukę poprowadzi najlepiej. Tak? Tak, żeby reszta aktorów grała według jego własnego scenariusza. To wyobraźcie sobie, co się dzieje, jeżeli parę osób, powiedzmy z rodziny, zbierze się, a takie mocne charaktery i każdy usiłuje zagrać po swojemu. I żaden nie ma najmniejszego zamiaru ustąpić drugiemu. No to się zaczyna niezła jazda. Tak? No i wtedy patrzymy na siebie i pół biedy, jak się nie damy za głęboko wciągnąć do tego koszyka z krabami. Gorzej jest, jak właśnie stare te programy, stare te nawyki wrócą i no <clears throat> i co w takiej sytuacji robić? Ano nic, opuścić scenę. Powiem wam, najlepsze, co można zrobić. Po prostu wyjść.
Oczywiście mogą za nami, no nie powiem, że inwektywy lecieć, ale osoby inne, które uważają, że fajnie reżyserują, często mogą próbować nam nie pozwolić wyjść, tak? A to rzucając jakieś przykre, kujące słowo, czy cały zwrot, lub też podążą za nami. Tam, gdzie my pójdziemy, to one podążą, żeby sztuka się skończyła według ich scenariusza. Wyjść, nie wiem, z domu, w pokoju się zamknąć, nie myśleć o tym w ogóle a już na pewno się tym nie przejmować, że coś nam nie wyszło, że myśmy próbowali, tak to już było fajnie, ten Jacek to kurczę powiedział, a to tak powiedział, a nic nie wiedział. Bo to wcale nie tak jest, jak on mówi i to wcale tak nie jest tak super. No cóż, takie jest życie, tak? A sobie uzmysłowiłem sobie, że właśnie czegoś brakuje <laughs> po dzisiejszej sztuce rano odgrywanej u mnie w domu. W temacie w zasadzie obojętnym, bo temat może być, każdy temat jest dobry. No to stwierdziłem, że warto by jednak dograć ten następny odcinek i jakoś próbować to zanalizować i rozwiązać problemy, które występują, tak, które mogą się zdarzyć. Po pierwsze, musimy być na to przygotowani, że taka ewentualność zaistnieje. Że to osoby najbliższe będą usiłowały nam narzucić swój scenariusz, tak mówiąc przenośni. Czyli będą próbowały według schematu, według wizerunku, nasz wizerunek, który mają u siebie w umyśle, będą próbowały całą tą sztukę rozegrać. Pierwsza rzecz to jest taka, że absolutnie nie powinniśmy się tym przejmować. Druga rzecz taka, że nie powinniśmy z tego tytułu, że daliśmy się wciągnąć w taką grę, na przykład trochę, mieć jakichkolwiek wyrzutów sumienia. Tak? No, po prostu taka rzecz wyszła, którą nie uwzględniliśmy wcześniej, a która jednak funkcjonuje, która się zdarza. No, ale ja mówię, nigdy nie jest za późno na jakieś poprawki, na jakieś korekty, tak, do tego naszego scenariusza życia, który odgrywamy całą dobę, całe życie. No, ale jak śpimy, to może nie odgrywamy tak świadomie, ale no niemniej coś tam dzieje jednak. No i co w takiej sytuacji, jeżeli takie coś wychodzi? Pierwsza sprawa to jest ta, słyszeliście na pewno, że w takich różnych, szczególnie w dobie informatycznej, jest ktoś taki, kto się nazywa moderatorem spotkania, tak? Który po prostu takiemu scenariuszowi stara się nadać jakiś bieg.
I w tym momencie mamy dosyć duże pole do popisu. Bo po prostu my to będziemy robić świadomie, inni ludzie działają pod wpływem emocji. Jeżeli my nie będziemy działać pod wpływem emocji, tylko będą to nasze świadome działania, no to ten cały <laughs> spektakl życia pójdzie w takim naszym kierunku, tak? Pójdzie do tego, żeby było spokojnie, miło. My praktycznie możemy wybrać sobie temat. I w momencie, kiedy widzimy, że się dzieje coś źle, to możemy ten temat zmieniać. I wierzcie mi, że na początku, jeżeli nie ma takiej eskalacji napięcia i emocji, nerwów, to zmiana tematu przez inne osoby w ogóle będzie niezauważalna. No, stwierdzą, że to tak jest. No, normalnie człowiek jest, że skacze z myśli na myśl i czasem odbiega od tematu głównego, który był na początku. Więc jeżeli zmienicie temat na taki bardziej neutralny, to większość osób nawet tego nie zauważy. Tak? I ta reszta takiego zdarzenia, które mogło eskalować do formy jakiegoś, nie wiem, kłótni, tak, irytacji, obrażania się, no to po prostu przestanie istnieć. To pójdzie w taką stronę, jaką myśmy sobie wybrali. <clears throat> To jest jedna rzecz. Raz, dwa, widzimy, że inne osoby mogą nas próbować wciągać w coś, co już znają. Mogą nas próbować wciągać, nas personalnie, na taki poziom emocji i nerwów, jaki zwykle prezentowaliśmy. Dlaczego? Bo one mają nasz taki wizerunek w umyśle, na którym myśmy pracowali przez kilkanaście lub kilkadziesiąt lat. I zawsze tak nas będą odbierać. Znaczy jako osoby na przykład tam jakieś skłonne do irytacji, do nerwów. No i w takim momencie co można zrobić? A pamiętacie, takie zdanie mówiłem na samym początku. Albo nie mówiłem, ale to się do tego sprowadzało. Bądź pozytywny, albo się zamknij. Tak mówiąc brzydko. Bądź pozytywny, albo bądź cicho. A natura nie znosi próżni. Jeżeli ktoś do was z jakimiś pretensjami wyjedzie w trakcie rozmowy, to po prostu się zamykamy buzię na kłódkę i się uśmiechamy. Miło, nie ironicznie.
No nie da się kłócić ze ścianą, tak? Każdy liczy, że jak powie re, to ktoś powie kontra, <laughs> tak? No a w momencie jak jest cisza, no to raz, że emocje opadają. Nie ma dalszej eskalacji. Emocje opadają i wtedy jak stwierdzamy, że tu już tak no, jest fajniej, trochę się zrobiło, spokojniej, no kontynuujemy temat. Ale nie ten, który był, broń Boże, a przechodzimy na jakiś inny. Wierzcie mi, nawet ludzie tego nie zauważą. Jeżeli będą chcieli wrócić, to do tego tematu, ale bo wiesz, bo to ty mówiłeś coś tam, coś tam. No to okej, to się znowu wyłączamy. Tym razem na dłużej. Nasz umysł jest tak skonstruowany, że na poziomie neuronowym, że jeżeli bodźce przebiegają jakąś drogą, jakieś myśli, ileś razy, to są wzmacniane. Natomiast jeżeli nie przebiegają, to są osłabiane. Tak, te połączenia neuronowe. No i jeżeli będziemy próbowali właśnie w taki sposób zadziałać, że się wyciszamy, że nic nie mówimy, a za chwilę zmieniamy temat, no to tam za którymś razem to umysł tamtego człowieka no troszeczkę w inną stronę pożegluje, tak? A nie twierdzę, że on się uspokoi. No oczywiście, jeżeli doszło do takiej eskalacji napięcia, że już ktoś krzyczy, no to wtedy mówimy, a przepraszam, i wychodzimy. Tak, z przedstawienia. No bo to nie jest nic miłego. Natomiast widzimy, że jakiś wystartował nawyk utrwalony mocno u tej osoby, czy też u nas, prawda? Jeżeli nas ponosi, to po prostu wychodzimy, rezygnujemy z dalszego udziału, eliminujemy po prostu taki czynnik, który to spowodował. No oczywiście cała ta mowa ciała, te wszystkie gesty i w ogóle ta cała reszta, jak najbardziej możemy spróbować, ale takim najbardziej radykalnym i najszybszym elementem, który pierwszy możemy wykonać, to po prostu schodzimy ze sceny, tak w przenośni mówiąc, czyli opuszczamy to miejsce, gdzie tam ktoś tam z nami jakieś, tak się mówi, koty drze. Nic się to nie stanie, żadnej ujmy nie ma, ani dla nas, ani nic się nie stanie temu człowiekowi. Jeżeli w trakcie rozmowy my po prostu przestaniemy do niego mówić i wyjdziemy. A jeżeli będzie inteligentny i mądry, to sobie to przemyśli. A jeżeli nie, no to trudno, to i tak nic nie zmienimy. No to po co odrążyć temat? Nie ma sensu.
Natomiast wiecie, z drugiej strony to sobie pomyślałem, że taka sytuacja jest fajna, bo ja jej nie opisałem, ja jej tak tamten odcinek nagrywając, nie pomyślałem o tym, a to się jednak zdarza i w zasadzie ta osoba, z którą my rozmawiamy, to pamiętacie, co mówiłem o nauczycielach? Tak? To daje nam takie właśnie trudne zadanie, o, bardzo trudne zadanie. I sprawdza, czy my to zadanie będziemy umieli życiowo rozwiązać. Tak? Nieumiejętność rozwiązania tego zadania w tym momencie to jest wdanie się w awanturę i w kłótnię. Umiejętność rozwiązania tego zadania to jest tak. Albo próbujemy to wytłumić, całą rozmowę skierować ją na jakieś przyjemniejsze tory, albo schodzimy ze sceny. Co wcale nie oznacza, żeśmy przegrali, że otrzymaliśmy złą ocenę. To jest ocena również na piątkę, czy tam na szóstkę nawet. Tak? <clears throat> To jest jedna rzecz. Druga rzecz jest taka, zauważcie, że powiedzmy, że nie będziemy innych osób informować, tak, że się chcemy zmienić, że chcemy właśnie być spokojniejsi. No bo nie. Dlaczego? No bo nie. To te inne osoby raczej nas nie będą oceniały, tak? Stwierdzą co najwyżej, że jesteśmy podli, bo nie chcieliśmy tak zrobić, jak one chciały. To jest raz, ale dwa, nie będą nas oceniały, bo nie wiedziały, że to była odgrywana rola przez nas, która nam wyszła albo nie wyszła. A że na przykład daliśmy się wciągnąć w taką awanturkę, kłótnię, mniejszą lub większą, albo nie daliśmy. I w zasadzie my sami też nie powinniśmy nigdy się oceniać negatywnie. A dlaczego? A dlatego, że myśmy próbowali. To, że nam nie wyszło, no cóż, to jest życie. To jest rola do odegrania. To nie jest taka rola filmowa, że zawsze nam musi wyjść. Tu nam może nie wyjść. Natomiast jedną dobrą rzeczą jest to, że my możemy to odgrywać w kółko. I starać się robić tak, żeby ta rola nasza wypadła pozytywnie. Nie chciałbym dzisiaj tego przedłużać, bo to tylko taki jest dodatek do tej ósmej części.
I chciałbym po prostu, żebyście wiedzieli, te osoby, które nie wiedzą, bo może są takie, które wiedzą lepiej ode mnie, żebyście wiedzieli, że takie sytuacje właśnie będą się zdarzały, tak? Że tu wszystko fajnie, my jesteśmy spokojni, no mnich buddyjski, po prostu nirwana, a nagle wchodzą na scenę jedna, dwie lub trzy osoby. I się okazuje, że ta nasz spokój to nie do końca tak to jest, jakbyśmy chcieli, jakbyśmy uważali. No ale na szczęście możemy to próbować odgrywać, udawać spokojnych ludzi. W środku możecie się gotować, ale na zewnątrz ma być spokój. Ja was zapewniam, że jeżeli będziecie grali tylko spokojnych ludzi, to z czasem staniecie się spokojni. Bo to tak działa. To te wzorce poprzez mowę ciała, tak, pójdą do psychiki spokojnego człowieka. Jeżeli coś w kółko odgrywasz, no to się taki staniesz, no nie ma siły. Tak? No ja pomijam autentyczną grę aktorską, chociaż niektórzy aktorzy mówią, że te niektóre role bardzo też wpływają na ich psychikę mocno. Szczególnie takie mocne, charakterystyczne role jakichś złych ludzi lub dobrych też. Tak, no ale tutaj to jest co innego i tutaj to jest po prostu scena życia. I warto wiedzieć, że takie sytuacje mogą się zdarzyć. Warto wiedzieć, że z takimi sytuacjami również sobie możemy poradzić i że tych metod są setki, jak nie tysiące. No i co? Na koniec powiem to, co zwykle słyszę na planie filmowym. Akcja! I ruszamy na scenę życia. Cześć, na razie. Do miłego.